Dziś w mojej kuchni czeka mnie nie lada wyzwanie. Ale tak właśnie jest w kuchni superfoodowej. Zobaczycie prawdziwy pojedynek na łososia. A w mojej kuchni zwycięzca szóstej edycji MasterChef, znany jako surfer z Wrocławia, Mateusz Zielonka! Woo!
Cześć Grzegorz, bardzo miło mi Cię widzieć, gościć u Ciebie.
Mati,
Co dwóch MasterChefów, to nie jeden.
<laughs> chyba widzisz po mnie, jak bardzo się cieszę. Dzisiaj z Mateuszem mamy wyzwanie i zróbmy taki, wiesz, challenge. Ty robisz łososia, ja robię łososia, a wy siadajcie, rozgoście się i oglądajcie. W tym momencie, kiedy Mateusz się przygotuje, ja zrobię... A ty już ready. No to dawaj.
Ja już ready do pieczenia. Biorę folię, bo w zasadzie do przygotowania mam tylko zasadzić łososia do piekarnika. Pierwsza rzecz.
My twojego łososia po prostu przyprawimy, damy skórkę z limonki, troszkę soku.
Sok z cytryny, skórka z cytryny, tak zwane zesty i chciałem dodać od siebie, kochanienki, pestki granatu.
I
Tutaj chciałbym jeszcze dodać tymianek. Tymianek, sok z granata, pestki.
świetna sprawa.
Biorę tutaj.
O, jest, dobra. Słuchajcie, ja tymczasem powiem wam szybko o moim daniu, a będzie to łosoś, który też przyprawię. Będzie on z dodatkiem baobabu, czyli to jest superfood, który jest niesamowicie bogaty w witaminę C. W ogóle nazywany jest drzewem życia, a nieraz wspomniałem już o tym, że jest to mój ulubiony superfood. No i ciekawostka, baobab czym ci się kojarzy?
W pustyni puszczy, Stasinel, tak?
<laughs> Stazinel, tak.
A ty chcesz...
Jak nie masz gdzie zamieszkać, zamieszkaj w baobabie.
Słuchaj, ja ogólnie moje śniadania polegają na tym, że wiesz, wstaję rano na ślepo, idę do kuchni, biorę wielki kielich, do niego wrzucam wszystko, co mam pod ręką, a mam mnóstwo, wiesz, słoiczków z różnymi fajnymi superfoodami, wrzucam do tego po prostu blender, blenduję, piję.
Aha. Aha. No to mam dla ciebie niespodziankę, bo na koniec właśnie zrobimy taki super koktajl, coś na zasadzie krwawej Mary.
Mhm.
Także
Krwawa Mary, powiem ci, na poranek uwielbiam.
to jestem niesamowicie ciekawy twojej opinii. Co sądzisz o tej mojej wersji? Okej, ty masz już prawie gotowe. Ja troszeczkę przyspieszę. Słuchajcie.
Nie, to jest u mnie dopiero początek, także może spokojnie się luzować, tak, tak.
Tak? No to ja się teraz skupię na moich buraczkach, ponieważ te buraczki potrzebują troszeczkę czasu do marynowania. I co jest ważne, sok z limonki, który je delikatnie zakwasi. Natomiast takim głównym produktem zakwaszającym, ale dającym temu naprawdę niesamowity posmak, ale też cytrusowy aromat, właśnie będzie ten baobab. Ja myślę, że na jednego buraka tej wielkości w zupełności nam wystarczy taka łyżka dosyć solidna. Skórka z limonki, którą przesiekam drobno, oraz mięta. I tak naprawdę moja sałatka jest gotowa.
To ja też już kończę. To jest francuski przepis, łosoś jest dość tłusty, ale wiadomo, masło musi być. To ja wjeżdżam.
Do piekarnika.
Tak jest.
Ile minut?
15-20?
18 minut, temperatura 170 stopni, spokojnie nam dojdzie. Ja w tym czasie dodaję ostatni składnik, który będzie nośnikiem smaku i nam to wszystko połączy. Jest to mianowicie olej sezamowy. Jeszcze wiecie co?
Sól himalajska, pewnie.
<laughs> Sól himalajska, także pozostało nam to tylko delikatnie obsolić. Ja odstawiam te buraczki na dosłownie 20 minut. Ja się zajmę łososiem w chia. Wymyśliłem właśnie panierkę, która będzie się składała tylko i wyłącznie z nasion chia. I te nasiona chia i właśnie tego łososia w nasionach chia obsmażę na patelni. Słuchaj, rewelacja. Ja jestem w tym przepisie naprawdę zakochany.
Czad, czyli co, solisz łososia, obtaczasz go nasionami chia? Coś jeszcze tu wchodzi?
Solę, odrobina pieprzu, ale to jest, wiesz co, tak dosłownie na tylko i wyłącznie dwie strony. I jedna tylko rzecz, cytryny. Możemy użyć tutaj odrobinę baobabu, co po prostu zrobię to.
Kurczę, powiem ci, że posmakował mi ten baobab, na pewno będę go używał w kuchni.
Super jest, nie? Odrobinkę soku z cytryny, ale tylko dlatego, żeby już wstępnie to mięso zaczęło się gotować, tak? Bo wiemy, że w kwasie wszystkie ryby się gotują.
Ścinają białko.
I tak naprawdę wystarczy mi obtoczyć to w nasionach chia. Pewnie znasz ten produkt świetnie.
Pewno.
Niesamowicie bogate w kwasy omega-3, białko.
Zazwyczaj używany głównie do jakichś fajnych deserów, do musów, koktajli, a tutaj używamy do kuchni wytrawnej.
Właśnie chia, łosoś równa się, proszę zobacz,
Pięknie to wygląda, powiem ci.
super. Proszę, odstawiamy na bok i mogę zrobić to samo z drugim łososiem.
Czarny łosoś wychodzi.
Tak.
Pięknie.
Nie smażę tego od razu, daję dosłownie 5 minut na to, żeby to chia zdążyło dokładnie.
Trochę napęcznieć i trochę złapać jeszcze, wiesz, skorupkę.
Może tak, troszeczkę napęcznieje, ale przyklei się też bardzo dobrze do łososia.
Tak jest, tak jest, tak jest.
A może w międzyczasie doszedł już ten twój?
Sprawdzę. Powiem ci, że nie lubię do końca takiego mocno przypieczonego łososia. Wolę, żeby on był tak leciutko, żeby leciutko nie doszedł. Zawsze. I ten wygląda dokładnie tak. Patrz, różowiutki.
No i to jest...
Zaraz sprawdzimy, jak w środku wygląda.
Mateusz, to weź sobie tam łącz to wszystko, bo co ci zostało?
Jeszcze łosoś wędzony. Muszę go, to sobie odstawię.
Dokładnie, mamy łososia wędzonego, który będzie zmieszany z tym pieczonym łososiem. Dzięki temu będziemy mieli taki delikatny posmak dymu. Nie wiem, czy wy to słyszycie. Jest takie... Delikatnie strzela. To są właśnie nasiona chia. Słyszysz? 20 sekund, 30 max. I przekładamy na drugą stronę. I uzyskamy taki bardzo fajny efekt, że kilka milimetrów z łososia pod chia będzie przypieczone, natomiast środek chciałbym, żeby pozostał tutaj surowy.
Do tej sałatki, która tam się powoli tworzy. Szczypiorek.
Jasne?
Idealnie.
Myślę, że wystarczy.
Troszkę musztardy. Odrobina śmietany.
Słuchajcie, to już jest gotowe. Ja ściągam.
Co tu jeszcze? Wiadomo, trochę pieprzu, trochę soli, odrobina tabasco,
A teraz idę do Mateusza. No. Możemy dodać tabasco, ale możemy dodać odrobinę, myślę, że koperku.
kopru, wiadomo.
Zdamy z tym razowym chlebkiem.
Więc tak jest, będzie dobrze pasowało, ale bym go lekko przygrillował.
No i klasa. No to mówisz i masz.
Granatu jeszcze dosypiemy?
Granatu dodaję, ale nie wiem, soli tak dawać już, czy...
Sól była, jasne.
No i klasa.
Śmietana, szczypiorek, koperek, pieprz, sól, musztarda. Ogórek to będzie dla kontrastu, jako sól, wiesz, taki po prostu garnisz.
Dodamy, dokładnie. Ja myślę, że mamy to.
Poproszę bułeczki, chlebek oczywiście.
Finito.
I biorę łyżkę, uwaga, sorry. Dobra.
Ja buraczki.
Czy smarujesz chleb masłem? Jak kanapki?
Super pomysł. Możemy dodać, jak najbardziej.
Ja nie za często, ale wydaje mi się, że tutaj będzie.
Słuchajcie, nie musicie tego robić, ale tutaj jest dwóch facetów i my jednak chcemy, żeby ta kuchnia jednak była i zdrowa, ale miała takiego lekkiego męskiego kopa, ponieważ Mateusz za chwilę rusza na deskę, ja biegnę na squasha, także możemy sobie pozwolić na odrobinę masełka.
To jest francuski przepis. Ucie, panie, pycha.
Odrobina zielonego. Dwóch facetów, a zobaczcie, z jakim pietyzmem traktujemy to jedzenie. Dlatego, że no, ja chcę zaimponować Mateuszowi, Mateusz podejrzewam, że chce zaimponować mi i zaraz to sprawdzimy. Mateusz, ja myślę, że jest to rewelacja. To wygląda obłędnie, ale wy też musicie to zobaczyć, jak wygląda ten łosoś, ale jak wygląda riet Mateusza. Zachowaliśmy tutaj najważniejsze zasady, jakie towarzyszą nam w kuchni, czyli
Przede wszystkim jest to pyszne, jest to zdrowe, bez superfood, no i pięknie wygląda. Sami ocencie.
rewelacja. Sami ocencie.
Które wybieracie? A, dwa zabrali.
A, <laughs> okej. Lecimy dalej, nie szkodzi. Mateusz, my się za...
To jest to, co obiecałeś mi. Śniadankowy deser, koktajl.
To jest deser dla ciebie śniadankowy i my się tym podzielimy. Lód możesz wrzucić tutaj, klasa.
Jasne. Wszystko?
Daj jeszcze ze dwie kostki. Sok pomidorowy.
Mhm. Ja odpalę tabasco.
Ja myślę, że tyle wystarczy.
Tabasco.
Tabasco dla podkręcenia tego smaku.
Myślisz, że z kropieniem tabasco to musi być jakieś specjalne, specjalne techniki są, wiesz?
Wow.
Pewnie już raz jest mocniej.
<laughs> Daj ustera, ja dodam sok z cytryny.
Tyle?
Dobra, wystarczy.
Czy jeszcze?
Dwie takie cytryny. Znaczy jedna cytryna, dwie połówki. <laughs> Odrobina pieprzu, odrobina soli.
Pieprz.
Damy w tym momencie jedną rzecz, Super Mix Odporność. Daję go tylko dlatego, że jest to połączenie kilku produktów. Jest tutaj słodycz mango, zobacz, jest imbir, kurkuma, kamu kamu, maka, ale przede wszystkim jest to naprawdę potężna dawka witaminy C.
Ile tego potrzebujemy?
Daj tego jedną łyżkę.
Pyk. Superfood jest.
Dokładnie, i to mamy drink w stylu wolnym. Mati.
Słuchaj, ja nie będę taki.
<laughs>
Odleję ci troszeczkę.
Okej, dzięki.
Ale resztę biorę, no skoro to dla mnie.
Dobra, słuchaj, daj jeszcze pach, garnisz,
A, tak, krwawą Mary, proszę. <laughs> Super to wygląda. Grzegorz, dziękuję ci bardzo za zaproszenie. To była super przygoda. Dzięki za koktajl i do zobaczenia następnym razem.
piąteczka.
Ja lecę na dechę.
Do zobaczyska. Co tu dużo mówić. Pyszna, zdrowa, męska kuchnia. A ja uciekam na squasha. Do zobaczenia. Wiesz, co to powiedział?
Ja w ogóle... Nie.
<laughs> Mark Twain. <laughs> Nie żartuję, Kinga Paruzel.
No ale to jeszcze mamy 5 minut. <laughs>
<laughs> Opierniczył całą miskę i wyjechał na desce. Zobaczycie prawdziwy pojedynek na łososia. Cut.